Się 15 radnych, czyli Rada jest władna podejmować uchwały i inne wiążące decyzje. Porządek naszej sesji przedstawia się następująco. Otwarcie posiedzenia i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Międzybórz na rok 2022. Punkt trzeci. Zamknięcie posiedzenia. I bardzo proszę panią skarbnik o przedstawienie nam tutaj tej zmieniającej uchwały.
To może tak w ramach uzasadnienia takiego króciutkiego. Ta uchwała przede wszystkim dotyczy wprowadzenia upoważnienia dla burmistrza, na podstawie którego burmistrz będzie mógł wprowadzać zmiany, czyli środki, jakie będziemy otrzymywać na naszych uchodźców. I w tej uchwale również wprowadzamy środki, które otrzymaliśmy z budżetu państwa właśnie na uchodźców. Wszystkie te pieniążki, które są przekazane z Funduszu Pomocy na realizację zadań właśnie związanych z naszymi uchodźcami, którzy są na naszym terenie. Uchwała Rady Miejskiej w Międzyborzu z 12 kwietnia 2022 roku zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Międzybórz na rok 2022. Paragraf pierwszy. Zwiększa się dochody na 2022 rok o kwotę 118 258 zł i 10 groszy w zakresie dochodów zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Zwiększa się wydatki na 2022 rok o kwotę 118 258 zł i 10 groszy w zakresie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Plan budżetu po zmianach wynosi po stronie dochodów 36 468 794 zł i 3 grosze, po stronie wydatków 37 403 371 zł i 42 grosze. W paragrafie czwartym upoważnia się burmistrza miasta i gminy do. I tutaj Państwu wskazałam, paragraf punkt pierwszy, drugi, trzeci jest taki sam jak w uchwale budżetowej. On się nie zmienia, tu nie ma żadnych zmian, ale dodatkowo dodajemy punkt czwarty i w punkcie czwartym jest upoważnienie do podejmowania czynności zawartych w artykule 111 punkt 1, 2 i 3 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Paragraf 5. Wprowadzamy nowy załącznik. Dochody i wydatki w ramach Funduszu Pomocy w 2022 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Międzybórz. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. W związku z konfliktem zbrojnym na terenie Ukrainy Oraz pomocy udzielanej przez państwo polskie i Polaków, jak również zmieniającej się dynamicznej sytuacji w celu sprawniejszego niesienia pomocy, ważne jest, aby organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego wyraził zgodę na upoważnienie burmistrza do czynności wynikających z artykułu 111 ustawy z 12 marca 2022 roku pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa do następujących czynności. Do dokonywania zmian w zakresie planu dochodów i wydatków budżetu jednostki samorządu terytorialnego, w tym dokonywania przeniesień wydatków między działami klasyfikacji budżetowej. Do dokonywania czynności, o których mowa w artykule 258 ust. 1 punkt 2 i 3 ustawy z 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, to jest do przekazywania niektórych uprawnień do dokonywania przeniesień planowanych wydatków innym jednostkom organizacyjnym jednostki samorządu terytorialnego, przekazywanie uprawnień innym jednostkom organizacyjnym jednostki samorządu terytorialnego do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy, do dokonywania zmian w wieloletniej prognozie finansowej oraz w planie wydatków budżetu jednostki samorządu terytorialnego związanych z wprowadzeniem nowych inwestycji lub zakupów inwestycyjnych przez jednostkę, o ile zmiana ta nie pogorszy wyniku budżetu tej jednostki. I teraz środki, które tutaj wprowadzamy, te środki do nas wpłynęły. Nie mogliśmy ich wcześniej przekazać na realizację zadań, ponieważ nie mieliśmy właśnie tego upoważnienia. I teraz tak, zwiększamy dochody w rozdziale 852.95 w paragrafie 27.00 o kwotę 43 380 zł z tytułu środków otrzymanych z Funduszu Pomocy na pomoc obywatelom Ukrainy w oparciu o artykuł 32 ustawy o pomocy obywatelom. Jest to kwota z przeznaczeniem na bezpłatną pomoc psychologiczną, kwota w wysokości 1500 zł. Artykuł 29 i 30 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. Są to środki na realizację zadań własnych gminy na rzecz pomocy Ukrainie. Tutaj chodzi o zwrot jakby zapłatę za żywienie dla tych dzieciaczków, które tam będą. Artykuł 31 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy i to jest 300 plus obsługa tego zadania. To jest kwota 40 200. Jednocześnie zwiększamy plan wydatków Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, gdyż to w tym zakresie pomocy uchodźcom będzie realizowane przez pomoc społeczną. Zwiększamy świadczenia 3110 o kwotę 41 092 zł. Zwiększamy koszty obsługi, czyli paragraf 4010 o 668 zł. Zwiększamy paragraf 4110 o kwotę 120 zł oraz zwiększamy paragraf 4300 o kwotę 1500 zł.
Dodatkowo zwiększamy dochody w tym samym rozdziale, na tym samym paragrafie, ale o kwotę 77 878,10 zł z tytułu środków otrzymanych z Funduszu Pomocy na pomoc obywatelom Ukrainy w oparciu o artykuł 112 ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy i to są środki, które są na 40 zł za jeden dzień oraz jakby część zwrotu kosztów, które ponieśliśmy my jako gmina już na to, abyśmy mogli przygotować i przyjąć osoby tutaj do nas. I zwiększamy plan wydatków w rozdziale 852.31, przy czym paragraf 31.10 zwiększamy o kwotę 55 240 zł, to jest właśnie to 40 zł na osobę. Zwiększamy paragraf 42.10 o kwotę 8385 zł i 40 groszy. Zwiększamy paragraf 42.20 o kwotę 3815,50 groszy oraz zwiększamy paragraf 4300 o kwotę 7437 zł i 20 groszy. Jeżeli Państwo przyjmą dzisiejszą uchwałę, jutro myślę, że środki już na pewno wyjdą i te 300 dla osób i 40 zł dla mieszkańców, którzy przyjęli osoby. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo, czy są pytania co do tej uchwały?
Jako gminy my otrzymujemy jakby refundację poniesionych kosztów. My nie otrzymujemy tak jak mieszkańcy 40 zł na osobę, tylko to, co zostało z budżetu zapłacone, mamy nadzieję, że będzie jakby nam oddane. To jest część kosztów, która jest poniesiona, bo to są koszty do końca marca albo końca marca chyba, tak mi się wydaje. Już. W tej chwili te, które mamy jakby udokumentowane i one są do 1 kwietnia, to było 70, to było ponad 20 tysięcy, około 20, 17, około 20 tysięcy. Przy czym to też tu w tych kosztach też są środki, które mieliśmy i z darowizn, i które były z naszego zarządzania kryzysowego. Też jeszcze nie wszystkie jakby te koszty, bo tutaj też wykazujemy te 20 tysięcy, to jest to, co myśmy zapłacili, ale były część faktur jeszcze jakby w trakcie realizacji, bo catering był zlecany, były też inne zakupy były, na które jakby nie mieliśmy jeszcze wszystkich dokumentów. Też energia, którą zużywamy, nie mamy jeszcze faktury, nie wszystkie faktury za szambo są, za ścieki, także to jest część kosztów, które jest zapłacone już.
Jeszcze po uruchomieniu środków dla mieszkańców 40 zł. Koszty jeszcze będą rosły w jakiś sposób, czy już nie?
Znaczy będą rosły koszty te, które my mamy na tych naszych uchodźców w świetlicy. Bo jakby na nich cały czas musimy ponosić.
Czyli dla nich refundacji nie ma od państwa, tak? Według ustawy.
To znaczy tak, to jest zwrot poniesionych kosztów. My nie dostajemy 40 zł na osobę i na dzień, tylko dostajemy jakby na podstawie faktur, które przedstawiamy, te pieniążki, które jakby zostały zapłacone.
Na refundacji nie?
Czemu się nie dał?
Miejmy nadzieję, że tak. Na ten moment jedne z kosztów nie zostały przyjęte przez Urząd Wojewódzki, z tego co mi sekretarz przekazywał, jeżeli chodzi o koszty paliwa. Paliwo było kupione czy były delegacje, to nie zostało na ten moment zrefundowane. Czy będzie inne zdanie, nie potrafię odpowiedzieć.
No tutaj kwestie właśnie tych opłat za odpady komunalne, to wszystko to też będzie refundowane, czy
Nikt o tym nic na ten moment nie mówi.
jeszcze nie wiadomo. I chciałbym jeszcze dopytać o paragraf 411. Jest popełniony dużo, jest to ubezpieczenie do 120 zł.
Tak, w ramach kosztów, w ramach jakby środków, które otrzymaliśmy, te świadczenia 300+, jest tak, że nam przysługują koszty jakby procent od wypłaconych świadczeń, tak? No i to jest jakby przyjęte jako dodatek, który prawdopodobnie będzie dodatek specjalny plus ZUS-y, które będą od tego dodatku. To są tylko takie koszty.
A jak ma wyglądać pomoc psychologiczna, bo widzę tutaj jest ujęta w wydatkach, bo wiadomo, no ci uchodźcy są rozlokowani po różnych terenach. Rozumiem, że będzie jedna taka
Myślę, że tak.
Zgłaszają zapotrzebowanie, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to zgłasza do nich zapotrzebowanie, są podpisane umowy
Tak. Z terapeutą i tak.
tak, z terapeutą i wtedy osoby będą tutaj, a nie przyjeżdżają tutaj, osoby będą przychodziły tutaj i
Tak. Tak.
To są usługi terapeutyczne pielęgniarki sielskiej, tak?
Tak to będzie wyglądać. Podpisujemy jakby umowę z terapeutą, a no ile tych ludzi będzie i jak to, jaka częstotliwość będzie.
A czemu mi wyszło wszystko?
No w tej...
No taki wywiad środowiskowy, rozumiem, będzie miał tutaj.
Tak, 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 tak.
Jest. Coś tu pomieszał się.
Tych mieszkańców, można powiedzieć, z Ukrainy, to rozumiem, będzie jakiś wywiad środowiskowy, bo wiadomo, no, kwestia jest, kto potrzebuje, tak?
Znaczy pytamy, no
Bo sami myślę, że czasami mogą nawet nie zdawać sprawy z tego, że
myślę, że tak.
Czy już wszystkie pytania? Wszystkie pytania. Przystępujemy zatem do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu gminy Międzybórz? Proszony jest o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? To samo. No i ja nie mam.
Jest. Już zagłosowałam. Za podjęciem uchwały głosowało 15 radnych, nie było głosów przeciwnych i wstrzymujących się. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady 39. sesji. Dziękuję Państwu bardzo.